W tym roku mówimy o tym, że czytanie łączy pokolenia. Proponujemy różnego rodzaju warsztaty dla dzieci, oczywiście spotkania autorskie z pisarzami, znanymi osobami. A dzisiejszego dnia mieliśmy rodzinny piknik literacki, czyli grę miejską dla całych rodzin zorganizowaną, a także spotkania autorskie z Grzegorzem Jacugowem, Jerzym Ciurlokiem, z Wojciechem Cesarzem, tak żeby było można zainteresować i tego młodego czytelnika, ale również i osoby dorosłe.
Miejska Biblioteka Publiczna w Jastrzębiu-Zdroju organizuje rodzinną grę miejską Dorwać Mola. Znajdujemy się właśnie w punkcie Literatura łączy pokolenia. W tym punkcie akurat drużyny miały za zadanie uzupełnić wiersz Lokomotywa o odpowiednie wyrazy. W grze bierze udział dwanaście drużyn. Punktów rozmieszczonych tutaj w centrum naszego miasta jest pięć. W każdym punkcie inne zadanie, inne y, punkty do zdobycia. Punkty karne są przyznawane za źle rozwiązane zadanie, ale w większości drużyn idzie bardzo dobrze i zdobywają komplet punktów. Drużyny są bardzo dobrze przygotowane, y, mają również pomoc w stylu telefon do przyjaciela, <laughs> jeżeli mają problem, ale są y, szybcy, mądrzy i oczytani, to najważniejsze, ponieważ czytanie łączy pokolenia.
Pierwsze miejsce zdobyła drużyna Mapy Skarbów w składzie Ala Lada, Marta Lada, mama Katarzyna i tata Wojciech. Zapraszam.
Zapraszamy do nas zwycięzców. Wielkie brawa niech popłyną.
Powiem szczerze, jesteśmy bardzo zaskoczeni, bo wzięliśmy to naprawdę jako typową zabawę. Przyszliśmy tutaj z dziećmi bardziej na zasadzie zabawy, pohasania, a udało się akurat wygrać. No także jesteśmy naprawdę bardzo, bardzo zaskoczeni.
Jeżeli ja mogę dodać, to czuję się bardzo zmęczony, ponieważ momentami musiałem nieść jedną córkę, drugą. No, te punkty były dosyć oddalone od siebie. Bardzo się cieszymy, że taka inicjatywa jest.
W ramach Tygodnia Bibliotek nasza instytucja miała okazję zorganizować w sobotę, czyli dziesiątego maja, piknik rodzinny, w związku z którym dzieci mogły, mogły wziąć udział również w zajęciach plastycznych, różnego rodzaju warsztatach kreatywnych. Między innymi dzieci mogły stworzyć własną zakładkę, bawić kre- się kreatywnie podczas wycinanek. Dzieci mogły stworzyć swoją własną książkę dotykową, wyklejając ją różnego rodzaju materiałami, między innymi makaronem, filcem czy też watą. Dzieci mogły wykonać własną biżuterię, również z filcu, między innymi i różnego rodzaju koralików.
W ciągu całego tygodnia bibliotek y, oferujemy tutaj naszym czytelnikom, gościom zaproszonym do biblioteki kiermasz książek. Książki mamy w konkurencyjnych cenach. Jest oferta zarówno dla dzieci, młodzieży, jak i dla dorosłych. Oferujemy również książki naszych gości, którzy podczas całego tygodnia bibliotek odwiedzili bibliotekę. Kiermasz cieszy się dużym zainteresowaniem, także robimy go co roku i myślimy, że jest to inicjatywa warta kontynuowania.
Wszystko, co się wiąże z czytaniem, jest dla mnie bardzo częste, ale ze smutkiem stwierdzam, że nie ma systemu. To znaczy, jeżeli w Jastrzębiu dobrze działająca biblioteka zrobi taki piknik literacki, to fajnie, to bardzo dobrze, ale ja bym wolał, żeby było tak jak w Szwecji, to znaczy w Szwecji dzieci od pierwszych klas dostają starannie dobrane książki, nie lektury, książki jakieś nawet wydane dopiero co dla dzieci i mają takie specjalne dzienniczki i, i mają notować jakieś refleksje związane z tym, co przeczytały. To jest system, to znaczy wszystkie dzieci od pierwszej klasy do, do wieku nastoletniego mają, są wprowadzone w system, który przyzwyczaja je do czytania. My jesteśmy na szarym końcu w Europie z czytaniem. Sąsiedzi Czesi są na pierwszym. Nie wiem, czym to tłumaczyć, dlaczego aż takie duże różnice mamy kulturowe. Może właśnie brakuje nam systemu, może brakuje nam jakiejś, mm, jakiejś determinacji, bo y, znam osoby, które mm, nie przeczytały w roku żadnej książki, a średnia jest chyba jedna książka na głowę. To bardzo smutno brzmi.
Jeżeli chcemy kogoś, komuś podsunąć książkę, każdy pretekst jest dobry, tylko musi być to pretekst skuteczny.
To znaczy mi się wydaje też, że bardzo ważna jest jakby taka atmosfera rodzinna, prawda? Czyli taki zwyczaj, no to jest takie proste, ale, ale takie fajne, bo to jest też książka łączy, prawda? Rodzinę. Czyli taki zwyczaj, że rodzice czytają dzieciom, że mamy wspólne książki do czytania, rozmawiamy później o tych książkach, o tych bohaterach. To jest jakby taki nasz kod.
Czytać trzeba bezwzględnie. To, że ludzie posługują się dzisiaj tak ubogim językiem, że mają problem z wyartykułowaniem tego, co myślą, to wynika z tego, że nie czytają książek. Technika, którą się posługujemy dzisiaj, technika informacyjna, skłania do takiego bardzo skrótowego mówienia, skrótowego pisania. Proszę zauważyć, że zanikła sztuka pisania listów, praktycznie rzecz biorąc. Dlatego czytanie i, i takie skłonienie młodych ludzi do czytania jest bardzo ważne.